Ej, Paweł, słyszałeś o krwawej Mary? No i niech zgadnę, chcesz ją spróbować przywołać pewnie, co? Skąd ty zawsze wiesz, co ja chcę? Dobra, tam, nieważne. Nie mamy świec, to zapalimy latarkę. Ty jesteś zjebany. Słuchaj, o godzinie 3 w nocy pójdziemy do łazienki przed lustro, zapalimy latarkę i powiemy 3 razy krwawa Mary. Może się uda. No dobra, niech ci będzie. No dobra, to zapalam latarkę i lecimy. Krwawa Mary, krwawa Mary, krwawa Mary. Minęło już kilka minut i nic. Nic dziwnego, że się nie udało, skoro masz latarkę, a nie świecę, debilu.
Czego mnie wezwaliście, śmiertelnicy? Teraz giniecie!
O kurwa! Czy wy jesteście nienormalni, kurwa jego mać? Trzecia godzina w nocy, a wy się drzecie jak opętani! Mamo, ale... Żadne ale, tylko do łóżek! I to już! A co to za wywłoka? Dziewczyny się po nocach sprowadza?
Teraz giniecie wszyscy!
O nie, moja panno! W moim domu to mi nie będziesz grozić! Mokra ściera zniszczenia!
Ała!
Kurwa!
Ała!
Tam szmato!
Ała!
Wywłoko jedna!
Ała!
Grozić mi, kurwa! W moim domu!
Ała! Ała!
Kurwa! Tfu! Mamo, czy ty wiesz, że pokonałaś właśnie krwawą Mary? Ty mi się tu nie podlizaj, tylko do spania i to już!